dwa tysiące dwadzieścia, sprawdź to. Ta. Zaufanie to nie przyczyna, ziom. Pamiętaj o tym, miej to zawsze na uwadze. Pozdro. Główną przyczyną naszych rozczarowań są nasze oczekiwania i we wszystkiemu innym pomagania. Pomagasz, choć nie musisz, lecz masz dobre serce, zaufałeś jej bajerce, a to zwykłe kurwisko, co szuka chuja do dupy i uwielbia drogi zakupy. Bystra S N T to ta, co nawija o zasadach życia mego, nie oceniaj, nie. Nie śpiewam o dzieci na dach, patrz komu ufasz, bądź sobą, dla nikogo się nie zmieniaj. To, co masz, doceniaj, pamiętaj, gdy się kogoś kocha prawdziwie, to wierność nie jest żadnym wyczynem, nie, nie rzucaj słów na wiatr, zaskoczynem stoję za tobą, nigdy się nie wycofam. Wspiera cię Madziunia, która ciebie kocha. Wyciągnij z tego wnioski i nie smuć się już, świat zaczął ci się walić, serce darło się na pół, bo ktoś ściągnął ciebie w dół. Dlatego tu jestem, żebyś dobrze się czuł. Uśmiechaj się z każdą myślą, nie ma po co patrzeć wstecz. Ile razy byłeś blisko, tyle razy będziesz mieć, tak. Ile razy byłeś blisko, tyle razy będziesz mieć. Rób dalej swoje, nie cofaj się przed niczym, bo wiesz, jak bardzo się dla mnie liczysz. Przejdźmy przez te życie razem, będziemy dla siebie drogowskazem. Wiesz, że robię wszystko sercem, przeżytych dni nie chcę być na jawie, nikt mi się to kurwa nie śni. Wypominane brednie, jak i wypowiedziane słowo kochać znaczy się nie niszczyć nawzajem, szanować, który to już dzień, gdy się sobą nie nudzimy, rozumiemy się bez słów i tak samo mówimy. Z tobą wiążę swoją przyszłość, marzenia, jestem z tobą każdą myślą i wariuję, gdy cię nie ma. Wiem, że w głębi czuję strach, ciężko jest ci mi zaufać, ja już przestałem się bać. Ciebie będę słuchać, przy tobie będę budzić się i kłaść się, spełniać marzenia, nic więcej nie mogę dać, oprócz czystego sumienia, ta. Wyciągnij z tego wnioski. Wyciągnij z tego wnioski i nie smuć się już, świat zaczął ci się walić, serce darło się na pół, bo ktoś ściągnął ciebie w dół. Dlatego tu jestem, żebyś dobrze się czuł. Uśmiechał się z każdą myślą, nie ma po co patrzeć wstecz. Ile razy byłeś blisko, tyle razy będziesz mieć, tak, tak. Ile razy byłeś blisko, tyle razy będziesz mieć.
Wyciągnij z tego wnioski i nie smuć się już, świat zaczął ci się walić, serce darło się na pół, bo ktoś ściągnął ciebie w dół. Dlatego tu jestem, żebyś dobrze się czuł. Uśmiechaj się z każdą myślą, nie ma po co patrzeć wstecz. Ile razy byłeś blisko, tyle razy będziesz mieć, ta. Wyciągnij z tego wnioski i nie smuć się już, świat zaczął ci się walić, serce darło się na pół, bo ktoś ściągnął ciebie w dół. Dlatego tu jestem, żebyś dobrze się czuł. Uśmiechaj się z każdą myślą, nie ma po co patrzeć wstecz. Ile razy byłeś blisko, tyle razy będziesz mieć, ta. Patrz, komu ufasz.